Cześć, ja jestem Adam i witam Was na moim kanale. Kontynuujemy przygodę w grze Elden Ring. W tym odcinku gramy solo, ponieważ mamy kilka rzeczy, które musimy zrobić samemu. Między innymi jest to ta wieża, do której musimy wskoczyć na naszym koniu. Musimy też zrobić dwa więzienia. Jedno znajduje się tutaj i drugie jest tu. Oraz jak się przeniesiemy do okrągłego stołu, tam będzie kontynuowany quest. I jest jeszcze jedna rzecz, którą mamy tu w kościele różanym. Jest tam białolicy war i on dał nam quest do wykonania. No to co? Zaczynamy. Przyzwiemy naszego konia, zaczniemy tutaj od wieży. Najprościej będzie nam skoczyć sobie najpierw, a później przyzwać konia. O. I jesteśmy w wieży. Kamień pamięci. Jest to kolejny kamień, dzięki któremu możemy sobie umieścić kolejny czar, cud inny w pamięci. I teraz tak, przenieśmy się teraz do okrągłego stołu, stołu utraconej łaski. I tu teraz wystąpi mała zmiana. Jak widzicie, nikogo nie ma. A my mamy najeźdźcę.
Pokonano wielkiego wroga. I teraz przyniosło nas normalnie. Przywierająca kość. Co to jest za przedmiot? Do używania nie chyba. Nie mam pojęcia, co to za przedmiot. Pójdźmy teraz tu, gdzie stał, bo to jest ta osoba, która tu stała. I mamy cały jego set. Hełm królewskich szczątków, zbroja królewskich szczątków, rękawice królewskich szczątków i nagolenniki królewskich szczątków. Przeczytajmy opis jednej z tych rzeczy, bo wszystkie pewnie mają taki sam opis. Hełm ozdobiony złotymi ludzkimi kośćmi. Noszony przez milczących zwolenników Sir Gideona Wszechwiedzącego. Stopniowo przywraca punkty życia, gdy ich liczba jest zmniejszona. Mówi się, że kości należą do starożytnego władcy, bezdusznego króla, pana zagubionych i zrozpaczonych, znanego jako Ensha. Zbroja ozdobiona ludzkimi kośćmi, tu jest też stopniowo przywraca punkty życia. I tu jest ten sam opis. Zobaczmy, jak to wygląda. Myślę, że całkiem fajnie. Teraz porozmawiamy tu z Gideonem.
You. What is it? Oh, my apologies for that nasty business. Ensha got rather ahead of himself, it seems. As his master, I'd like to express my regret. But now, Ensha is slain and gone. Finished. Forevermore.
Ah, yes. By way of apology, allow me to tender some advice in regard to the half of the secret medallion you possess. Find the Albinauric woman. She hides in a cave to the west of the Laskyar ruins, which jut from the mist-shrouded lake of Liurnia. She knows the location of the medallion's counterpart, I'm sure.
Czyli teraz wiemy, dlaczego nie porozmawiała z nami pani przy wilku, bo poszliśmy tam za szybko.
Find the Albinauric woman. She hides in a... She knows the
Dobrze. Czyli tu mamy wszystko. Tu też. Zobaczmy, czy możemy ulepszyć jakiegoś pomocnika sobie.
Greetings, are you here for spirit?
Tu nie. Dobrze, skoro to mamy... A, ulepszymy jeszcze, wydajmy sobie nasze runy. Niesamowity eliksir, co nam daje? Ten miarowo przywraca punkty życia przez jakiś czas, a ten... Nie, po wymieszaniu eliksiru przywraca połowę życia, a ten miarowo punkty. A teraz co mamy? Zwiększa zręczność, zwiększa wiarę, wzmacnia ładowane ataki, neguje znaczną część obrażeń i powoduje wybuch mieszanki. Dobrze, na razie zostawmy tak jak mamy. Zmienimy postać, dajmy tutaj w życie. I teraz chciałbym się przenieść do tej jaskini, gdzie była ta kobieta z wilkiem. Pociągniemy ten quest dalej. O, jest i ona.
I told the all-hearing brute already that I possess no such medallion. Or have you come to take more from me? Was my other half not enough? Do you speak true? So old Albus entrusted his medallion to you. Then I've no choice but to trust that this was his dying will. Let's try again. I'm Latenna, an Albinauric, the same as old Albus. My apologies for my coarse words earlier. I presumed the worst, seeing that you were another tarnished like that all-hearing brute. I hope that you will forgive me.
The medallion's better off in your hands anyway. Would you consider doing me a great service? I must go back. There is something I must do, even if I must say farewell to my wolf Lobo. Will you show me the way? To the land of Miquella's Haligtree. If you accept, I would gladly apprise you of the whereabouts of the medallion's other half. Thank you kindly. They say the other half of the medallion is beyond the Forbidden Lands, north of the Erdtree, in Castle Sol, on the mountaintops of the Giants, accessible by the Grand Lift of Rold.
Czyli po drugą połowę medalionu musimy się udać do zamku Sol.
Then I suppose it's time. Farewell, Lobo. My faithful wolf. My better half. I will go with the Tarnished, so that our journey will not have been in vain. Forgive me, Lobo.
I odeszła. Latena Albina Auryka.
Call upon me when needed, and I will fight at your side.
Mamy jej prochy teraz. No dobrze, czyli skoro tu mamy wszystko, no to teraz czas zacząć załatwiać przeciwników w więzieniach. O, złodziej ognia. I udało się w miarę szybko. Płomień okrutnego Boga, czyli otrzymaliśmy piromancję. Tu jest jedno więzienie. I tu mamy drugie. Przenieśmy się tu.
Tu podejrzewam, że już będzie dużo wyższy poziom, bo to jest dalszy etap gry. Ale zaraz zobaczymy, kogo tu spotkamy. Kukułcze wieczne więzienie. Karyjski rycerz. I udało się. I drugie więzienie mamy oczyszczone. Falanga Wielkiego Ostrza. I teraz został tylko quest w Różanym Kościele. Ale żeby to zrobić, musimy najechać inny świat. Przenieśmy się do jakiegoś punktu łaski. Zobaczymy, jak wygląda świat online, gdzie jest najwięcej. Tu i tu. Przenieśmy się do tego punktu łaski. I tu spróbujemy najechać innych graczy. Ustawmy sobie tu nie. No tylko będzie.
Zobaczymy, czy będziemy długo czekać, czy nie. Jeśli będzie to długo trwało, po prostu nie będę tego robił na nagraniu. Zrobię to poza nagraniem. Zaczekajmy jeszcze minutkę i jak nie, to wykonamy jeszcze jedną rzecz. Spróbujmy podjechać do tego miejsca. Najeżdżamy inny świat. Czyli się udało. Mam nadzieję, że z pozytywnym skutkiem. Smoczek uruchany Grey. Wow, daleko nas wysłało. I gospodarz poległ. Nawet nie zdążyliśmy zawalczyć. Otrzymaliśmy łuk runiczny. I trochę run. Użyjmy jeszcze raz. Musimy 3 razy tylko najechać. Nie musimy wygrywać, po prostu najechać 3 razy świat.
Najeżdżamy świat. Bardzo sprawnie zaczęło to chodzić. Czyli bardzo szybko to odhaczymy i pokażemy jeszcze, jak ten quest dalej będzie się kontynuował. Zamek Morna. O! No w trójkę. A czemu robiłem patrole? Co się stało? Przecież mam lżejszy set na sobie. Co się stało, że robiłem patrole? Użyjmy jeszcze raz palce. Nie rozumiem. Dobrze, najeżdżamy jeszcze w inny świat. Pogrobno. No tu też widzę, że jest... Odmrożenie mi nabijali. Nie rozumiem tych patroli, czemu on przeciążony. <clears throat> No ale dobrze, quest mamy wykonany.
I teraz tak. Zaznaczmy sobie to jako punkcik. Przenieśmy się tu. Struga, żeby było szybciej i lecimy do kościoła zobaczyć, co nam Bladolicy będzie miał do powiedzenia jeszcze.
Oh, Lambkin, so pleased you're here. I'm glad that you're enjoying my gift. I knew it from the very start. You have a taste for noble blood. <clears throat> I wish to anoint you a proper inductee, a knight to serve Luminary Mohg, the Lord of Blood, and establish a new dynasty. Luminary Mohg has strength, vision, and of course, love. So, what do you say, my lambkin?
Niech nas namaści.
Yes. Who would have it any other way? Now, take this
Łaska Pana krwi.
for your final trial. Soak the cloth with a maiden's blood. Normally, this ritual would involve killing one's own maiden and recanting the wisdom of the two fingers. But since you are maidenless, the blood of anyone's maiden will do. The cloth is your final trial.
Dobrze, coś jeszcze?
Soak it with the blood of a maiden. The blood of anyone's maiden will do. You are maidenless, after all. The cloth, the blood of
Dobrze, i to jest koniec. No i dobrze, i na tym zakończymy odcinek, bo wykonaliśmy wszystkie questy, co mieliśmy zrobić. Dobrze pamiętam, nic więcej nie mamy. Tu jest więzienie, tu jest kowal. Wszystko odblokowaliśmy. Tak, to wszystko. Dzięki za uwagę. Pamiętajcie, aby subskrybować mój kanał, żeby być na bieżąco. Dzięki za wszystkie łapki i komentarze. I do następnego. Cześć!
PlayStation.